Dzień dobry Państwu, nazywam się Alicja Kicińska-Fujawa. Jestem radczynią prawną, rzeczniczką patentową, pełnomocniczką przed Jednolitym Sądem Patentowym. Sprawami praw własności intelektualnej zajmuję się od ponad dwudziestu pięciu lat i reprezentuję kancelarię F G G H I P. Podczas dzisiejszej konferencji będę miała przyjemność przedstawić Państwu zagadnienie związane z wykorzystywaniem znaków towarowych w budowaniu marki własnej w branży F M C G. Mam przyjemność i mam nadzieję, że podczas dzisiejszego spotkania zapoznacie się Państwo, jakie mają możliwości, jakie dają nam możliwości znaki towarowe przy pracy z markami własnymi. Spotkanie dzisiejsze rozpocznę od podstawowego pojęcia. Zastanowimy się przez sekundkę, jak my tak naprawdę definiujemy to pojęcie marki własne. Otóż w języku przyjęło się ang-, angielskojęzyczne pojęcie private labels albo private brands. I pod tym pojęciem marka własna rozumie się całą linię produktów bądź usług, które są wytwarzane na rzecz, na zlecenie danego kontrahenta. W tym przypadku, w przypadku dzisiejszego naszego tematu mówimy tutaj o sieciach handlowych, które sprzedają wytworzone dla nich produkty z oznaczeniem, które są nakładane na te produkty i są sprzedawane pod kontrolą właśnie jednej z sieci handlowych. Zgodnie z najnowszym badaniem G F K Consumer Panel Services w zeszłym roku, w połowie zeszłego roku okazuje się, że polskie gospodarstwa domowe wydały czterdzieści osiem miliardów złotych na marki własne, na które były, były sprzedawane właśnie z marką własną w ramach sektora F M C G. I pod tym pojęciem rozumiemy takie produkty jak żywność, kosmetyki, chemię gospodarczą i karmę dla zwierząt domowych. Dlatego też rodzi się pytanie, czy ten sektor, te marki własne są istotnym elementem tego segmentu rynku i sprzedaży. No, te liczby, które przytoczyłem, przytoczyłam przed chwilką, myślę, że mówią same za siebie. I tendencja zwiększająca ten udział jest ewidentnie mm, widoczna. O tym mówią eksperci, o tym mówi nam rynek i zachowania konsumenckie. Eksperci wskazują również, że w najbliższych latach przewidywany jest dalszy wzrost w tym segmencie z uwagi na mm, oczekiwania konsumentów i klientów, którzy polubili, zaufali markom własnym. I jest to bardzo dobry prognostyk dla tego sektora. W związku z powyższym Dzisiejsze rozważania nasze będziemy koncentrować wokół takiego pytania. Jak, jakimi narzędziami najlepiej zbudować markę własną? Czym się posłużyć? Chciałabym Państwu przedstawić dwie takie ważne, dwa ważne podejścia, dwie drogi związane z budową i z identyfikacją marki własnej. Jedną z nich to jest pozostawienie marki własnej tożsamej z nazwą firmy, czyli wszystkie produkty oznaczamy tak naprawdę nazwą firmową i nie budujemy żadnej innej marki. Takie podejście było widoczne no zaraz na samym początku, jak private labels pojawiły się w Polsce, to były lata dziewięćdziesiąte. Drugim podejściem jest podejście, gdzie podejmujemy taki wysiłek wykreowania zupełnie nowego brandu. I to nam otwiera możliwości do poszerzania portfolio, do przygotowywania w ramach danych linii produktowych różnych wariantów jednego produktu. Jest to podejście szeroko rozpowszechnione i chciałabym też zwrócić uwagę, że te podejścia możemy traktować rozłącznie bądź łącznie. To możemy to miksować. Takie praktycznie obserwuję działania, że tak naprawdę sieci handlowe i wszyscy, którzy, sprzedawcy, którzy zajmują się private labels, wykorzystują obie te ścieżki. Natomiast chciałabym Państwu właśnie zwrócić uwagę na, na różne podejścia, na co zwrócić uwagę w przypadku podjęcia ścieżki pierwszej bądź ścieżki drugiej. Znaki towarowe w obu tych ścieżkach, które powiedziałam, wykorzystujemy znaki towarowe. Jest to narzędzie prawne, które daje nam możliwości uzyskania monopolu prawnego na, na nasze produkty. I po pierwsze, znaki towarowe, taką podstawową ich funkcją to jest funkcja oznaczenia pochodzenia, czyli one identyfikują nasze produkty. I my pracujemy z tymi produktami i pracujemy nad zbudowaniem zaufania i lojalności klientów do naszych produktów. Po drugie, znaki towarowe pełnią funkcję jakościową. Jest to bardzo ważna funkcja, natomiast ona nam się ujawnia po jakimś czasie, dlatego że klient musi poznać produkt, musi poznać cechę, musi się z tym towarem uznać go za dobry jakościowo, za, musi mieć dobre skojarzenia z tym produktem i musi mieć ochotę dokonać ponownego zakupu. I po jakimś czasie wytwarza się więź między właśnie produktem a mm, klientem i wtedy w tym wypadku my możemy mówić, że no, nasz produkt cechuje się wysoką jakością i klienci po takie produkty wracają.
I kolejną funkcją znaku towarowego jest funkcja reklamowa. To jest podstawowa, szalenie istotna funkcja, która jest absolutnie wykorzystywana w każdej strategii marketingowej, ponieważ znaki towarowe właśnie temu służą. Służą temu, żeby zachęcić klientów do nabywania towarów. One, one mają w sobie siłę atrakcyjną i są tak naprawdę właśnie gwarantem atrakcyjnego dla klienta towaru. One po prostu przyciągają klienta i zachęcają do, do dokonania zakupu. No, nie, nie da się przecenić tej, tego waloru, tej, tej funkcji znaku, znaku towarowego. Jeżeli chcemy zbudować dobre fundamenty do znaku towarowego, to właśnie musimy pamiętać, że klient będzie nas rozliczał, będzie pamiętał, jeżeli będą jakieś pomyłki, zrobimy jakieś błędy, to konsument no, nie będzie, nie będzie lojalny. Dlatego ta funkcja oznaczenia pochodzenia jest bardzo istotną funkcją, którą należy mieć na uwadze, pracując z znakami towarowymi. I chciałabym Państwu przedstawić już takie case study na przykładzie, myślę, że to będzie naj, najłatwiej spojrzeć, w jaki sposób można pracować ze znakami towarowymi przy pierwszej ścieżce. To znaczy ta ścieżka, o której wspomniałam, że pracujemy z nazwą firmową, prawda? I w takim układzie wykorzystujemy znaki towarowe w różnych, różne ich rodzaje i typy. Podstawowym znakiem towarowym jest znak słowny. I w tym wypadku chronimy warstwę fonetyczną. Tutaj analizujemy ilość liter, sylab, brzmienie, dźwięk. To daje nam ochronę samej warstwy słownej. Natomiast zawsze ta warstwa słowna zostaje opracowana graficznie, wizualnie, tak żeby zapa- zapadała w pamięć konsumentom. I do tego celu najłatwiej, to też tak z psychologicznego punktu widzenia, najłatwiej zapamiętywane są znaki graficzne wykonane w kolorach. Zwłaszcza jeżeli to są jakieś kolory kontrastowe, przywodzące na myśl jakieś właśnie figury geometryczne albo jakieś zwierzęta, jakieś motywy, które łatwo zapadają w pamięć. Tu przykładowo podałam Państwu znak słowny Lidl i Kaufland i znaki słownograficzne i same graficzne, ponieważ tu jest cały kompleks znaku towarowego złożonego z kilku znaków towarowych. I to absolutnie nam pozwala zakreślać ten monopol najszerzej, tak żeby nikt nam nie wkroczył i nikt nie próbował podrobić i wykorzystać naszej, naszego znaku towarowego.
Innymi znakami towarowymi szeroko roz-, rozpowszechnionymi i wykorzystywanymi są znaki trzy D. To są, to są formy, często są, przybierają postać właśnie jakichś opakowań, czy to butelek, czy na pojemników, na produkty mleczne, czy na herbaty, czy na kakao. Jest to bardzo też rozpowszechniony i ważny element pracy z konsumentem, z klientem. Na powierzchni tych opakowań możemy sobie wytłoczyć nasz, nasz, nasze logo i w tym momencie pracujemy również z takim znakiem i z klientem. I zostawiłam na koniec slogany. Slogan to są krótkie hasła reklamowe, no, bardzo istotne, wykorzystywane w, zwłaszcza w reklamach. I tak zwane też jingle są do tego podkłady też muzyczne, możemy, możemy to połączyć. Natomiast są te slogany są rozpatrywane podobnie jak każdy inny znak towarowy, czyli musi właśnie spełniać tą funkcję odróżniającą. Przykładem, przykład do, te przykłady, które tutaj Państwo widzicie, no to są hasła Biedronka codziennie niskie ceny, Lidl Connect czy Kaufland wszystko co kochasz. Są to znaki towarowe zarejestrowane i y, należące właśnie do, do sieci handlowej. I y, że jeżeli rozmawiamy o znakach towarowych, to chciałabym Państwu y, przypomnieć dla tych, którzy wiedzą, a dla tych, którzy nie wiedzą, to wskazać, że ochrona znaku towarowego jest terytorialna, czyli tam, gdzie wystąpimy z wnioskiem o udzielenie ochrony, tam będziemy mieć ten monopol prawny. I mamy takie ścieżki możliwości ochrony krajową, lokalną, czyli w Polskim Urzędzie Patentowym w Warszawie możemy się ubiegać o ochronę. I wtedy mamy świadectwo rejestracji znaku towarowego na terytorium Polski. Tego rodzaju znaki są istotne, są ważne, w szczególności jeżeli myślimy nad znakami towarowymi zawierającymi polskie słowa. Tak? Jeżeli wiemy, że tam klienci anglojęzyczni czy w ogóle osoby poza Europą no nie będą rozumiały słów, no to jest to zasadne, żeby się skoncentrować na rynku krajowym. Kolejną ścieżką to mamy ścieżkę regionalną, czyli możemy ubiegać się o znak towarowy Unii Europejskiej. W tym momencie jest takie ułatwienie, że możemy za pomocą jednego zgłoszenia uzyskać ochronę we wszystkich krajach członkowskich Unii Europejskiej. Pamiętamy już w tym momencie, że Wielka Brytania jest poza systemem, więc jeżeli chcemy tam prowadzić sprzedaż i uzyskać ochronę, no to trzeba się ubiegać odrębnie o uzyskanie ochrony. No i oczywiście pozostaje nam cała ścieżka międzynarodowa. W tym momencie widzicie Państwo na, na slajdzie y, informacje, na, na grafie, gdzie y, są chronione znaki towarowe Lidl w trybie międzynarodowym z ostatnich trzech lat i to na mapie można sobie zobaczyć, można zaplanować wszystko i y, wtedy wejść w ścieżki w zależności od naszych potrzeb i jakie mamy możliwości. Tak sobie planujemy zasięg terytorialny ochrony. I możemy również przemyśleć sobie kwestię, w jakich, dla jakich towarów i usług chcemy chronić nasze towary, ponieważ zakres ochrony wyznaczają nam właśnie produkty wskazane w podaniu. Klasyfikacja nicejska przewiduje czterdzieści pięć klas towarowych, to są klasy towarowe i usługowe, to jest cały komplet. komplet. I też możemy się tutaj zastanowić, dla, z jakimi towarami chcemy wystąpić dla, do konsumentów i jak chcemy chronić. To nam wyznacza zakres ochrony. Również możemy właśnie zwizualizować sobie te rodzaje znaków towarowych, o których wspomniałam, tak? Czyli tutaj ma, możemy sobie zobaczyć, jak, jak się układają, rozkładają nam proporcje co do znaku słownego, słowno-graficznego, a ewentualnie znaku złożonego. To też nam daje obraz, bo widzimy, które elementy znaku są najbardziej dla nas korzystne i najlepiej, najlepiej funkcjonują w obrocie. I w tym momencie zakończyliśmy omawianie tej pierwszej ścieżki, czyli pracy, pracy z, ze znakiem firmowym. Natomiast w momencie, kiedy chcielibyśmy przejść do tej ścieżki drugiej, czyli chcielibyśmy wybrać jakąś nową markę własną, jakiś nowy znak towarowy, to pierwszym istotnym elementem, na który chciałabym zwrócić uwagę, to jest konieczność albo rekomendowanie przeprowadzenia badania zdolności rejestrowej znaku towarowego, tak żeby nie narazić się na ryzyko odmowy udzielenia prawa, ewentualnie jakiegoś sprzeciwu, co w trakcie naszej procedury od, od osób trzecich. Więc jest to, jest to bardzo istotny element, który pozwoli nam później w miarę szybko uzyskać prawo ochronne. Jednym z elementów, na który też chciałabym zwrócić uwagę Państwu, to przy wyborze marki własnej proszę pamiętać, żeby te oznaczenia nie były wprowadzające w błąd klientów. Jest to istotny element. Tutaj urząd bada Wykaz towarów wskazany w wykazie i ze, ze znakiem. Czyli jeżeli coś będzie, będziemy chcieli na, wskazać, oznaczyć, że zawiera jak, jakiś składnik, że zawiera na przykład kakao, a damy, damy produkt, który nie będzie tego zawierał, no to może to być uznane przez urząd, że jest to mylące i wprowadzające w błąd, nieprecyzyjne konsumenta. Dlatego tutaj zwracam uwagę, że trzeba też ten wątek wziąć pod uwagę, pracując przy wyborze nowej, nowej marki. I tutaj na przykładzie chciałam właśnie Państwu pokazać, jak wygląda ta druga ścieżka wyboru znaku towarowego, czyli już wy-, wybieramy sobie znak odróżniający dla danego rodzaju produktów. Tutaj są wymienione produkty mleczne w klasie dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Przykład jest jeden, jednego znaku słownego, właśnie regionalne szlaki. No to jest ten przykład, który chciałam Państwu pokazać, że właśnie on jest chroniony tylko w Urzędzie Patentowym R P i jak najbardziej moim zdaniem zasadnie i prawidłowo, bo takie sformułowanie może nie być zrozumiałe dla klientów anglojęzycznych. I tutaj przykładowo wskazałam na znaki no już wybrane dla konkretnych produktów w danej, w danej sieci. I są tutaj właśnie widać znaki słowne, znaki słowno-graficzne i znaki słowne następnie przetworzone w formie graficznej, już z dodanym, tak jak wspomniałam, z tym elementem kolorystycznym, z jakąś, z jakąś grafiką odróżniającą. I to nam pozwala lepiej zapamiętać taki znak towarowy. Również jest dużo elementów i znaków zawierających słowa bio bądź eko. I tutaj właśnie chciałabym wrócić do tego, co wspomniałam wcześniej. Jeżeli mamy takie znaki zawierające konkretny przekaz, że dany produkt jest, ma taką cechę, że jest bio, a nie będzie miał tej cechy, no to zawsze wtedy możemy się właśnie na, narazić na taki zarzut, że jest to znak, znak mylący. Dlatego też proszę tutaj mieć to na uwadze. Jako jeden z przykładów uważam za bardzo, bardzo udanych, no to jest, chciałam przedstawić produkt, który został nagrodzony jako w, w kategorii produkty marki własnej sieci handlowych. No i jest to innowacyjny produkt, linia produktów marki własnej ze szczepem bakterii. I w takim wymiarze. Widzimy tutaj, że mamy chroniony logotyp. Dla właśnie wskazane mamy jogurty probiotyczne, jogurty pitne. No i taki produkt no, odniósł sukces, więc to, tego, tego jak najbardziej życzę przy opracowywaniu nowych brandów i nowych marek, żeby trafić właśnie w gust konsumenta i uzyskać nagrodę, ich nagrodę za stworzony produkt. Jeżeli rozmawiamy językiem korzyści, po co nam to budowanie tych marek własnych? No bez, bez wątpienia widzimy korzyści i dla klientów przede wszystkim, i dla, i dla, i dla sieci, a mianowicie no, mamy możliwość zaprezentowania klientom niższych, niższych cen, co jest bardzo cenione, już klienci obecnie są bardzo uważni w tym zakresie. Nie mamy żadnych ograniczeń, sami decydujemy, w jaki sposób sobie sprzedajemy te produkty. Możemy budować właśnie tę, tą własną ofertę, to co wspominałam, i dzielić produkty na linie, podlinie, w zależności od, jak, od tego, jakie są oczekiwania, jak się zmienia rynek, jakie są trendy, co możemy zaprezentować konsumentom. No i oczywiście znak towarowy to jest wartość niematerialna, ale o charakterze majątkowym. W-, daje nam możliwość zbycia obrotu tym prawem, możemy uzyskać dodatkowe środki finansowe, możemy licencjonować znak towarowy, a więc daje nam to dodatkowe źródło finansowania. No i jest to oczywiście jeden z bardzo istotnych elementów strategii marketingowych, na, mających na celu właśnie tą pracę i zbudowanie takiego lojalnego odbiorcy, kręgu odbiorców, prawda? Oczywiście posiadanie własnych marek no, pomaga nam w tym rynku mocno konkurencyjnym i możemy, możemy bronić własnych marek, promować i próbować też zwalczać, jeżeli by się pojawiły jakieś, jakieś marki naśladujące nasze. I zmierzając już do końcowego, końcowego podsumowania, chciałam Państwu powiedzieć, że właśnie zapoznałam się z wypowiedziami ekspertów, którzy podsumowali rok, zeszły rok, czyli rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w branży F M C G. I jakie trendy zostały zaobserwowane w ubiegłym roku. Jest te trendy żywieniowe się pojawiły, przy czym tutaj też eksperci wskazują, że te trendy przybrały na sile po, jednak po pandemii, po kowidzie Za-, zdało, udało się <clears throat> zauważyć, że ludzie, konsumenci bardzo zwracają uwagę na w ogóle na rodzaj opakowań, na recykling, na zrównoważony rozwój, na to, czy produkty posiadają probiotyki właśnie, czy to są produkty, które są prozdrowotne i w takim układzie nawet klienci już tak nie kierują się tylko i wyłącznie ceną. W tych, w przypadku takich produktów, no już te wartości prozdrowotne są decydującym czynnikiem dla konsumenta do nabycia produktu. I absolutnie też mocnym elementem pojawiającym się wśród konsumentów są produkty roślinne. I to jest jeden z głównych trendów żywieniowych. Odnotowano wzrost sprzedaży witamin, substytutów cukru, batonów, produktów bez laktozy, bez glutenu i produkty z niższą zawartością tłuszczu, więc te trendy zdecydowanie się utrzymują. Z punktu widzenia prawa znaków towarowych, no jest tutaj jedno ciekawe zagadnienie, ponieważ mamy przykładowo jednym z produktów to są wędliny czy mięsa, a w momencie, kiedy mamy zamienniki roślinne, też nazywają się, posługują się pojęciem mięso czy wędliny, pozostaje do dyskusji kwestia ekspozycji tych produktów właśnie w kontekście tego niewprowadzania konsumenta w błąd co do produktu. Ten element tutaj nam się cały czas pojawia na różnych, w różnych sytuacjach i w różnym kontekście. Ale to jest dość, dość istotny, dość istotny element. No, oczywiście eksperci zwrócili uwagę, no, nie sposób nie wspomnieć, że takie czynniki jak, jak inflacja czy wzrost cen poszczególnych składników, no to spowodowały, że klienci właśnie chętnie zaczęli odwiedzać właśnie sieci handlowe i dokonywali zakupów marek własnych. Jest to już w granicach trzydzieści do czterdziestu procent. Klienci zaczynają właśnie wykazywać takie zaufanie do, do sieci handlowych i do produktów tam sprzedawanych. No ten rok ubiegły, dwa tysiące dwudziesty trzeci, właśnie rokiem, okiem ekspertów, był rokiem takiej adaptacji, ale też rokiem dużych innowacji i takiego elastycznego podejścia, które no, przyniosło pożądany skutek w tych naszych zmieniających się warunkach i oczekiwaniach konsumentów. W tym momencie ja ten, tą część swojej wypowiedzi czy swojego spotkania zakończyłam. Natomiast jeszcze na sam koniec chciałam Państwu powiedzieć o jednej rzeczy, o finansach, ponieważ ruszyła dwudziestego drugiego stycznia kolejna, już czwarta edycja naboru wniosków w ramach dotacji na zwrot części kosztów uzyskania ochrony na znaki towarowe, wzory przemysłowe, patenty i prawa ochrony odmian roślin. Te nabory są prowadzone i rozpatrywane wnioski w Urzędzie Unii Europejskiej do Spraw Własności Intelektualnej w E U I P O. Maksymalny poziom dofinansowania do znaków towarowych to jest tysiąc euro i tutaj możemy liczyć na zwrot kosztów w wysokości siedemdziesiąt pięć procent kosztów, y, opłat urzędowych. Tutaj mamy do dyspozycji, y, kwoty przeznaczone na rejestrację w tym poziomie krajowym, o którym wspomniałam, lokalnym, regionalnym, unijnym, a również międzynarodowym, ale tutaj mamy poziom dofinansowania w wysokości pięćdziesiąt procent. Nowością jest możliwość, y, uzyskania zwrotu kosztów przygotowania patentu, zgłoszenia nowego zgłoszenia patentowego. Oczywiście wszystko, wszystkie te dofinansowania dotyczą nowych zgłoszeń. Ja, y, tutaj Państwa zachęcam, ponieważ, y, ten budżet całkowity jest wysoki. Y, Zaczęło się nabór dwudziestego drugiego stycznia, kończy się szóstego grudnia bieżącego roku. Ze swej strony życzę Państwu powodzenia w tym roku i